Kuźnia osobowości. Tu znajdziesz pomysły, inspiracje na to, jak zmienić siebie, by stać się pięknym człowiekiem. To prosta historia Matki Teresy. Historia, w którą bardzo wierzę. Oto kobieta, która jest muzułmanką, nie wie, pewnie nie rozumie, czym jest chrześcijaństwo. Spotykając się z Matką Teresą, prosi ją, aby mogła być z nią, kiedy ta będzie umierała. Bo to jest dla niej obecność Boga. No posłuchajmy tej historii.
Cześć, jestem Paulina z Kuźni Osobowości. Kiedyś do Matki Teresy przyszła stara muzułmanka. Chcę, żebyś mi coś obiecała, prosiła. Kiedy słyszysz, że jestem chora i umieram, przyjdź do mnie. Proszę, chcę umierać z Bogiem. Po tej sytuacji Matka Teresa zaczęła uczyć dzieci, odwiedzać starców i chorych, uczyć katechizmu dzieci chrześcijan, opiekować się rodzinami muzułmanów i hinduistów, którzy mieszkając w dzielnicach nędzy, niczym się od siebie nie różnili, jeżeli chodzi o ubóstwo. Uruchomiła punkt pomocy przy kościele Świętej Teresy.
Kobieta mówi, kiedy słyszysz, że jestem chora i umieram, przyjdź do mnie, proszę cię, chcę umierać z Bogiem. No nawracałem się mając 20 lat. Zawsze, myślę, byłem religijny. Potem przeszedłem przez wiele wspólnot, miałem kontakt z wieloma ludźmi, którzy praktykowali wiarę, czasami się szczycili tą swoją wiarą. Ale muszę wam powiedzieć, że z wieloma z nich nie chciałbym spędzać czasu. Miałem takie wrażenie, że ta ich wiara jest raczej fasadą, jest sposobem ukrywania swoich dysfunkcji. Taką ucieczką, że przecież Bóg wszystko za mnie zrobi. Przecież Bóg jest ze mną. Przecież Bóg. A Matka Teresa idzie drogą poznacie po owocach, czyli chcąc być z Bogiem, ofiarowuje siebie ludziom. I ta muzułmanka czuje, że spotykając się z Matką Teresą, tak jakby spotykała się z Bogiem. I to powinien być podstawowy wyznacznik dla ludzi wiary. Uczyć się tak żyć, tak funkcjonować, że jak ktoś się z tobą spotyka, to czuje, że to jest tak inaczej, tak niezwykle, tak jakby się spotkał z Bogiem. Czy ja ci mogę powiedzieć, jak to masz zrobić? Pewnie całe te rekolekcje o tym mówią, ale to się robi metodą prób i błędów. To się optymalizuje.
Ja zawsze zastanawiałem się nad tym, jak ludzie opowiadali, że spotkali Jana Pawła II, podali mu rękę i to odmieniało ich życie. I zawsze sobie myślałem, wow, ja tyle dla ludzi robię, a Jan Paweł II podawał rękę i się ludzie zmieniali. Co on sobie takiego miał? I Matka Teresa też. I ty też to możesz mieć, pod warunkiem, że to będzie dla ciebie ważne. Nie musisz zachowywać się tak jak do tej pory. Nawet nie powinieneś. Można to optymalizować, ale dowiesz się o tym, czy dobrze ci idzie, nie przez to, że sam się zadowolisz swoim wizerunkiem, tylko że ludzie do ciebie wrócą, powiedzą: wow, ej, to była tylko chwila. Ale za to jaka? Niesamowite. Kuźnia osobowości. Tu znajdziesz pomysły, inspiracje na to, jak zmienić siebie, by stać się pięknym człowiekiem.